Elon wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Oczywiście na samym początku zachęcam do tego, aby zasubskrybować mój kanał, kliknąć łapeczkę do góry, zostawić komentarz dla zasięgu oraz przypominam o tym, że ja nie jestem żadnym doradcą finansowym ani inwestycyjnym, a wszystko, co mówię na moich materiałach, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią. Dzisiejszy materiał skupi się w obrębie giełdy Bybit i możliwości, jakie ona nam daje. Jako giełda wypuścili nowy produkt na Europę, którym jest karta. Karta wielowalutowa, czy po prostu karta taka, którą my możemy płacić za różne rzeczy w internecie, a dodatkowo możemy zgarniać cashback. I o tym właśnie chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Krótkie intro i lecimy. Jako że wszystko opisałem na moim blogu, a blog znajdziecie pod adresem w w w kropka marek porwol kropka p l, gdzie Was oczywiście też serdecznie zapraszam, no to będę posiłkował się dzisiejszym wpisem. Na sam dół, jak zjedziemy tutaj, no to znajdziemy najnowsze artykuły. I tak jak widzicie, mam tu artykuł Bybit E U Card, twoja karta kryptowalutowa w Europie. Dodatkowo, jeśli chcecie otrzymywać najnowsze informacje związane z różnymi nowinkami, przypominajki o naszych live'ach, no to zachęcam do tego, aby zapisać się na newsletter. Tutaj jest taki baner, wystarczy wpisać adres e-mail albo oczywiście skorzystać z miejsca, które udostępniłem na Telegramie, Discordzie, Xie oraz innych miejscach, gdzie coś takiego publikowałem. Dodatkową informacją jest ta, że stworzyłem dodatkowy kanał na WhatsAppie. Osób było zainteresowane tym, aby właśnie stworzyć taki kanał informacyjny i edukacyjny na WhatsAppie, więc też taki stworzyłem. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Zachęcam do dołączenia. Podstawowe informacje, które powinny nas interesować, jeśli chodzi właśnie o kartę Bybit, no to jest między innymi to, że oferują oni możliwość zgarniania cashbacków. Dlatego też ja się tym zainteresowałem. Pewnie wiecie nie od dziś, że ja tego typu akcjami promocyjnymi interesuję się od dawna. Jakieś giveawaye, promocje, jakieś hajsy za zapisy, za pierwszą transakcję, no to ja sobie systematycznie z tego korzystam oraz też pokazuję takie opcje Wam, żebyście mogli sobie też z tego skorzystać i przytulić jakieś hajsy albo darmowe kryptowaluty, bo zazwyczaj dostajemy jakieś kryptowaluty. Zresztą giełda crypto kropka com, Luno, tam były takie akcje, gdzie otrzymywaliśmy właśnie po pięćdziesiąt euro takiego bonusu. No niestety takich bonusów jest coraz mniej, chociaż jeśli coś się ciekawego pokaże, to na pewno Wam to udostępnię. Ale przejdźmy już do karty. Jeżeli chodzi o samą kartę, to oni tutaj oferują dwadzieścia procent cashbacku aż do dwustu euro dla nowych osób. Czyli jeżeli ktoś nie ma jeszcze giełdy Bybit E U, a założy ją właśnie z tego linku promocyjnego, który oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu, jak i na moim blogu, no to otrzymacie maksymalnie do dwustu euro w cashbackach. Jest to całkiem fajna promocja, ale jest też coś dla osób, które już mają taką właśnie giełdę Bybit E U. I tutaj oni oferują aż sto euro zwrotu w cashbackach, jeśli już takie konto założyłeś. Oczywiście standardowo jest tak, że promocja jest trochę bardziej lukratywniejsza dla osób nowych, ponieważ pewnie sami się zorientowaliście, że giełda Bybit E U chce ściągnąć do siebie jak najwięcej użytkowników. A ja stwierdziłem, że mogę im w sumie w tym pomóc, ale muszą dać coś w zamian. No i w zamian tutaj mamy kartę, z której możemy korzystać. Ta karta no nie tylko oferuje ten cashback, ale oferuje też możliwość używania naszych środków prosto z giełdy. Jest to całkiem fajna opcja, ponieważ nie musimy wychodzić poza cały ekosystem giełdy. Aczkolwiek z trzymaniem środków na giełdzie dużych to wiecie jak jest. Ja rekomenduję jednak wypłacanie środków poza giełdy. Ale tutaj możemy po prostu używać tej karty w ten sposób, że do płatności używamy naszych kryptowalut. Aczkolwiek też możemy używać tej karty w taki sposób, że wpłacamy sobie środki z zewnątrz, kupujemy na przykład U S D C, doładowujemy kartę, no i wydajemy te U S D C poprzez tą kartę, co powoduje, że spełniamy warunki, które właśnie tutaj dotyczą tego cashbacku. Jeśli chodzi jeszcze o cashbacki, no to w regulaminie też są wymienione miejsca, za co tak dokładnie te cashbacki możemy otrzymywać. Dodatkową informacją jest to, że oni też oferują stuprocentowy zwrot za na przykład Netflixa, ChatGPT i inne tego typu usługi, ale też trzeba spełnić pewne warunki. Oczywiście w każdym kraju, w Polsce, w Holandii, jak i w innych krajach Europy, te warunki są opisane w regulaminie danej promocji, więc zachęcam do tego, aby się z tym zapoznać, jeśli byście chcieli skorzystać. Ja tutaj skupię się głównie na cashbacku dwudziestoprocentowym za używanie karty Bybit E U. Fajnym jest to, że tutaj mamy dwadzieścia procent cashbacku na start i tak jak już wspomniałem, jest dwieście euro dla nowych użytkowników, jak i sto euro dla użytkowników, którzy już zdążyli założyć sobie konto na giełdzie, więc też użytkownicy, którzy mają te konto, mogą sobie bez problemu tutaj z tego skorzystać. Jedynym warunkiem, jakim trzeba spełnić, jest to, żeby zaaktywować tą kartę poprzez specjalny landing page. Oczywiście link też znajdziecie tutaj na tej stronie. Po kliknięciu pojawi Wam się taka strona, no i tutaj trzeba oczywiście kliknąć Join lub Earn Now, tak jak tutaj widzicie.
Więc trzeba po prostu dołączyć do tego programu. Tak samo tu widzimy, że mamy Get Bybit Card. Tu jest wszystko opisane po angielsku. Jest informacja o tych cashbackach dwudziestoprocentowych. Znajdziemy też tutaj informacje o tych dodatkowych benefitach, o których Wam mówiłem. Widzicie, free and instant, nie ma żadnych rocznych opłat. Mamy exclusive cashback, czyli to jest te dwadzieścia procent w U S D C. Tutaj te dwadzieścia procent to jest limitowane czasowo, więc to tak naprawdę trzeba się pośpieszyć. I tutaj mamy możliwość zarabiania tych dwudziestu procent cashbacku na takich kategoriach jak travel, transport, fashion, restaurants, beauty i wellness. Także na pewno coś się wymyśli. Dodatkowo, jeżeli jesteśmy V I P-em na Bybit E U, no to mamy możliwość korzystania tutaj z lounge, lounge, czy jak to się tam mówi po angielsku, czyli z tych takich specjalnych miejsc na lotnisku, gdzie możemy się zrelaksować. Mamy możliwość zarabiania dzięki temu, że polecamy tą kartę, więc też możecie sobie tutaj kliknąć i polecać tą promocję jako wy. Do czego oczywiście zachęcam, bo każdy może z tego bez problemu sobie korzystać. Jeśli chcielibyście założyć taką kartę jako obecny użytkownik lub jako nowy użytkownik i dowiedzieliście się ode mnie o tej karcie i możliwościach, no to będę Wam mega wdzięczny za to, że wpiszecie mój kod. Ten kod znajdziecie tutaj. On też będzie umieszczony w opisie tego filmu, więc wystarczy go skopiować i podać właśnie podczas zakładania karty. Warunkiem, aby właśnie spełnić jeszcze dodatkowe opcje z tej karty Bybit E U, gdzie otrzymamy nie tylko właśnie dwudziestoprocentowy cashback, ale dodatkowo otrzymamy pięć euro bonusu, jak i dziesięć euro U S D C jako dodatkowy airdrop, no to tutaj kartę należy aktywować do trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli to zrobimy, otrzymamy dodatkowe pięć euro. I tutaj jeszcze dodatkowo, jeśli wydamy w ciągu pierwszych trzydziestu dni od aktywacji karty sto U S D C z tej karty, co mówiłem Wam, w jaki sposób można zrobić. Można oczywiście użyć swojej kryptowaluty, ale można też doładować konto, kupić sobie U S D C i tym U S D C doładować kartę, więc jeśli macie puste konto, to to jest żaden problem i można w taki sposób to wykonać. I wtedy po prostu za fiaty kupujecie krypto i te krypto wydajecie z karty. No to tutaj otrzymamy dodatkowo jeszcze dziesięć U S D C. Także zobaczcie, sto wydajemy, dziesięć otrzymujemy, wpada nam dziesięć procent. Więc dla mnie ta promocja jest całkiem fajna i to dotyczy wszystkich osób, zarówno tych nowych, jak i te stare osoby, które już te konto mają, mogą skorzystać sobie z tej promocji. A ten cashback, tak jak już wspominałem, sto euro dla osób, które mają konto i dwieście euro dla osób, które założą konto na przykład dzisiaj. Jeżeli chodzi o samą kartę Bybit, no to mamy pełną integrację z kontem Bybit E U, więc mamy tak naprawdę możliwość płacenia zarówno euro, jak i U S D C. Zarządzanie transakcjami i cashbackiem w jednym miejscu. Pewnie korzystaliście z karty lub może nie mieliście okazji, ale jeśli ktoś miał okazję korzystać z karty na Bybit Global, to dokładnie wie, jak to działa i ta karta działa po prostu na tej samej zasadzie. Wszystko mamy w panelu, wszystko mamy na giełdzie, wszystko jest przejrzyste i proste do zrozumienia. Obsługa kart fizycznych i wirtualnych. Macie tutaj możliwość po prostu podpięcia karty wirtualnej do Google Pay albo do Apple Pay. Jeżeli jeszcze chodzi o ten cashback, no to tutaj mamy zasady promocji, kto może brać udział. Promocja dotyczy nowych posiadaczy kart Bybit E U. Raczej jeszcze nikt z nas tych kart nie miał, więc to jest całkiem nowa promocja, więc po prostu bierzemy, aktywujemy to. Tylko dla rezydentów Unii Europejskiej. Tak jak wspominałem, kraje Holandia oraz inne mogą tutaj bez problemu z tego skorzystać. Nowi użytkownicy pierwsze doładowanie dopiero po akceptacji karty mogą zdobyć do dwustu euro cashbacków. Istniejący użytkownicy sto euro cashbacku, tak jak wspominałem. Cashback dwadzieścia procent to tylko za transakcje opłacone kartą, która została właśnie zasilona podczas tej promocji za pomocą kryptowalut. Też taką informację znalazłem. Trzeba zrobić netto top up minimum sto euro w ciągu trzydziestu dni, więc to też jest taki warunek, że właśnie żeby zakwalifikować się na te bonusy, no to musimy stworzyć konto i te sto euro tam doładować. Oczywiście standardowo ja zawsze doładowuję sto, sto dziesięć, sto pięć euro, żeby było troszkę ponad ten limit, żeby później nie zabrakło mi dziesięć centów albo ileś tam euro na to, by zakwalifikować się na jakiś bonus. Cashback oczywiście działa tutaj przez jakiś czas od aktywacji konta aż do osiągnięcia limitu właśnie dwieście lub sto euro, jeśli chodzi o te cashbacki. Cashback nie obejmuje doładowań e-walletów, kont prepaid, czyli takich jak Revolut, Wise i tego typu akcje, więc tutaj tak naprawdę dostajecie cashback tylko i wyłącznie za to, że kupicie coś realnie w sklepie. I taką ważną informacją jest to, co już też wspominałem, po doładowaniu licznik trzydzieści dni na dwadzieścia procent cashbacku rusza dopiero od momentu, gdy spełnisz wymagany próg. Także tutaj ten netto top up musi wynosić powyżej lub minimum sto euro. Gdzie dostaniesz cashback? I to, co ja tutaj rozkminiłem, no to transport mieliśmy, to na przykład paliwo, transport publiczny. Także jeżeli zatankujesz samochód na stacji benzynowej, a tutaj zazwyczaj jeżeli tankujemy do pełna, to kwota może być trochę wyższa, więc dostaniemy do dwudziestu procent cashbacku, a w sumie nawet powinniśmy dostać te dwadzieścia procent. Oczywiście będziemy to testować. Moda, sklepy odzieżowe, obuwie, akcesoria. Tutaj też niektóre produkty są dość drogie, więc dwadzieścia procent cashbacku na pewno się przyda. Restauracje i jedzenie. Także jeśli ktoś lubi jeść dużo, to też tutaj dostanie cashback i t-, część hajsu do niego wróci. Beauty, wellness, apteki, kosmetyki, więc tu też można dostać cashback. Podróże, linie lotnicze, hotele, szeroka lista marek jak Emirates, Lufthansa i tego typu akcje. Także tu też widzimy, że ten cashback można otrzymać. Oczywiście, jeśli chcecie się dowiedzieć jeszcze więcej na temat giełdy Bybit E U i co ona oferuje w Europie, no to tutaj znajdziecie materiał wideo, jak i opis dla zainteresowanych. Jeśli chodzi o kartę, to by było tyle. Także przejdźmy teraz na konto Bybit E U i zobaczmy, jak to wygląda od środku poprzez panel, w którym możemy zarządzać tą kartą. Ja jeszcze spróbuję to zrobić z telefonu, bo sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać przez telefon, aczkolwiek Bybit E U czasami nie ma pełnej funkcjonalności w aplikacji. Tak przynajmniej było z ostatnimi, e, launchpoolami, ale tutaj może karta będzie działać. Jak przejdę teraz sobie tutaj do środka, mam more, no to tutaj, e, nie widzę tej karty, ale chyba ona jest. Tak, widzę, że jest karta i mogę taką kartę tutaj aktywować. Także zaraz Wam wrzucę to na ekran komputera. Po zalogowaniu i przejściu na tą stronę mamy tutaj informację o tej karcie, że promocja trwa od trzeciego września do trzeciego października, więc mamy miesiąc. Get Bybit Card. Jeżeli kliknę tu, no to tutaj przeniesie mnie na taką stronę. I tak to tutaj wygląda. Możemy wszystko przeczytać, co jest nam potrzebne, aby wiedzieć o tym. No i tutaj mamy Get Your Card. Jak klikniemy Get Your Card, no to oczywiście musimy wypełnić pewne, e, dane. Tutaj, e, wybieramy kraj, w którym rezydujemy. Następnie pojawi nam się informacja o tym, że mamy zrobioną weryfikację oraz daliśmy proof of address. No i tutaj jest informacja o tym, że to będzie karta Mastercard. Kolejnym krokiem jest potwierdzenie tutaj informacji. Oczywiście będzie pokazany wasz e-mail, na którym macie założone konto. Będzie opcja dodania właśnie tego kodu, który Wam podałem tutaj na blogu. Także skopiujcie sobie ten kod i wpiszcie go tutaj w to miejsce. Następnie klikamy Continue i tutaj też continue i dajemy submit. Po chwili pojawi nam się taki panel, czyli że nasza aplikacja została złożona i czekamy, aż wszystko zostanie aktywowane. Jeżeli chodzi o telefon, pewnie jest tutaj mega podobnie. Ja zaraz tutaj przejdę do nagrywania ekranu i zobaczymy, czy tutaj będę mógł to zrobić. Postanowiłem oczywiście to aktywować z poziomu komputera, bo jest łatwiej i pewniej, że to działa, ale tutaj, jak widzimy, mamy też możliwość zrobienia tego na telefonie. Przeglądnięcia sobie, co ta karta oferuje, to tak jak na tej stronie, to jest dokładnie to samo. Idąc wstecz, klikamy View My Application, no i tutaj, jak widzicie, ja już mam złożoną aplikację, ale pewnie można to w taki sam sposób, dokładnie jak na komputerze, wypełnić. Oczywiście pamiętajcie o tym, aby podać mój kod, za co mega dziękuję. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o kartę. Będziemy kartę testować, będziemy sprawdzać, czy ten cashback jest naliczany. No i dajcie znać w komentarzach, czy taką kartę sobie aktywowaliście i jak to wygląda u Was. Jeśli chodzi jeszcze o karty, no to na pewno na, w przyszłości będę Wam różne opcje pokazywać. To jest karta, która jest wydana przez giełdę. Będą jeszcze inne karty, które są wydane przez kogoś innego. Oczywiście też partnerem tego odcinka jest aplikacja Zen, która ma też swoją kartę i tutaj dodatkowo też możemy zbierać jakieś punkty, jak i benefity. Możemy mieć dodatkową gwarancję na aż dwa lata od właśnie gwarancji takiej producenta, więc jest też to fajna opcja i dla osób, które by chciały z tego skorzystać, zachęcam też do założenia aplikacji Zen. Tam możecie dostać aż sto pięćdziesiąt dni darmowego planu Pro i korzystać z wszystkich właśnie benefitów posiadania tego planu. Zresztą wychodzi na to, że jeżeli intensywnie korzystasz z tego typu karty, to w tych cashbackach, moneybacku i w kamieniach otrzymujesz całkiem fajne zwroty tygodniowo, jak i miesięcznie za używanie tej karty.
Podczas kończenia tego materiału pojawiła mi się informacja, że tutaj wszystko zostało już pozytywnie zweryfikowane, także przejdźmy sobie tutaj do karty. No i tak jak widzicie, pojawiła się informacja o karcie i o tym, co należy tutaj zrobić. Mam licznik, czy żeby odblokować dwadzieścia procent cashbacku na karcie, muszę zdeponować minimum sto U S D C. Także myślę, że to jest do zrobienia. No i oczywiście, jak później będziemy wydawać jakiś hajs z karty, to można to doładowywać za pomocą fiatu. Ale tutaj mamy właśnie możliwość deponowania. Można to pewnie zrobić z jakiejś giełdy. Także klikamy depozyt. No i tutaj mamy możliwość zdeponowania krypto. Możemy też kupić o krypto za pomocą euro. I to jest opcja, która mnie interesuje. Tak, mamy opcję Apple Pay i zobaczymy zaraz, jakie tu będzie fee.
Jest zero osiemdziesiąt pięć fee, bank card mamy zero osiemdziesiąt dziewięć, no a tutaj możemy kupić te krypto za pomocą balansu euro, więc możemy dać depozyt. No i tak jak wspominałem, tutaj mamy kilka rzeczy do wyboru. Możemy zdeponować euro za pomocą Zena, a możemy zdeponować euro za pomocą przelewu SEPA. To już oczywiście jest według Was. Moim zdaniem łatwo sobie poradzicie. Tutaj też jest karta, jak widzimy wszystkie dane. Tak to tutaj wygląda. Tutaj mamy daily spending, limity, więc całkiem prosto.
Dziękuję za oglądanie tego materiału. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.